Dziewiętnasty wiek jest to okres rozwoju literatury, przemysłu, nowych idei w Europie oraz upadek pierwszego cesarstwa Francuzów w tysiąc osiemset piętnastym roku po słynnych sto dni Napoleona. Po wojnach napoleońskich Francja uzyskuje swoje dawne kolonie, czyli między innymi Gwadelupę, Gujanę Francuską i placówki handlowe w Senegalu. Mijają kolejne lata, aż w końcu dochodzimy do roku tysiąc osiemset trzydziestego, który jest uznawany za początek drugiego Imperium Kolonialnego Francji. Ale dlaczego? Ponieważ w tysiąc osiemset trzydziestym roku Francja najeżdża Algier, czyli tereny obecnej Algierii, podlegające Imperium Osmańskiemu. Następnie Francja wyrusza z ogromną flotą pod dowództwem generała Bournanta. Następnie wygrywa wojnę i zajmuje Algier. Kolejnym ważnym wydarzeniem był rok tysiąc osiemset czterdziesty ósmy, ponieważ król Francji abdykował, a Francję ogłoszono republiką. Na czele stał Napoleon trzeci, który w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku zrobił zamach stanu i przejął całkowitą władzę, koronując się na cesarza Francuzów. W ten sposób powstało drugie cesarstwo Francuzów. Następnie Francja zainterweniowała w Meksyku, gdzie ustanowiła drugie cesarstwo Meksyku, a na tron dała Maksymiliana pierwszego Habsburga. Meksykanom się to nie podobało, aż w końcu z pomocą Stanów Zjednoczonych udało się obalić cesarza, a Meksyk powrócił do republiki.
No.
Następnie Francja wycofała się z Meksyku. Następnie Napoleon trzeci zainteresował się Wietnamem, gdzie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku Francja wraz z Hiszpanią rozpoczęły interwencję wojskową w Wietnamie pod pretekstem ochrony chrześcijaństwa. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku Francja zmusiła Wietnam do podpisania traktatu i przejęła Kochiny, czyli południowy Wietnam, w tym Saigon. W kolejnych latach przejęła kontrolę nad środkowym i północnym Wietnamem oraz w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku nad Kambodżą założyła protektorat. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku wybuchła wojna francusko-syjamska, na skutek czego Francja zdobyła Laos. Na terytorium Wietnamu, Laosu i Kambodży Francja utworzyła Unię Indochińską, która istniała od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku wybuchła wojna francusko-pruska. Po przegranej wojnie i upadku drugiego Cesarstwa Francuzów jeszcze bardziej nasiliła się ekspansja kolonialna w czasie dru-, Trzeciej Republiki. W Afryce rozwinęła swoje kolonie. Porównajmy, to są kolonie przed, a to są kolonie po rozwinięciu, gdzie zdobyła dużo terenów, ale jest to materiał na inny film. Po pierwszej wojnie światowej zdobyła tereny w Libanie i w Syrii, a w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego osiągnęła największą powierzchnię dwanaście milionów trzysta czterdzieści siedem kilometrów kwadratowych.
Rozpad rozpoczął się po drugiej wojnie światowej, kiedy różne części były okupowane przez inne kraje, na przykład Japonię, która zajęła Indochiny, a Wielka Brytania, która zajęła Syrię, Liban, Maroko, Algierię, Tunezję z Amerykanami. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym terytoria te wróciły do Francji, jednak potem wybuchły wojny w Indochinach, zakończone porażką i stratą terytorium w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Wkrótce wybuchły kolejne wojny, tym razem o niepodległość Algierii w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. W tym samym czasie niepodległość uzyskały także pozostałe kolonie w Afryce, większość w nich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zwane Rokiem Afryki. Obecnie jedynymi pozostałościami tego rozległego imperium jest tak zwana Francja Zamorska oraz posiada jedną kolonię, a jest nią Gujana Francuska.